Śnieg już zdążył zatrzeć jej ślady stóp, zanim dotarłem do ganku. Najpierw zobaczyłem tabliczkę. Kartonowy marker prześwitujący z zimna. Jestem kłamcą. Stała przed nią jak na wystawie kary. Bose stopy wciśnięte w lód, palce białe, kostki drżące, próbujące się nie trzęść. Nie płakała. To przestraszyło mnie bardziej niż gdyby płakała. Była pierwsza w nocy. Ten rodzaj godziny, kiedy prawda wycieka, bo wszyscy myślą, że nikt nie patrzy. Powiedziałem jej imię raz. Nie głośno, nie cicho, tak jak testuje się szkło, zanim się na nie oprze ciężar. Podniosła wzrok, usta sine, oczy spokojne, zbyt spokojne jak na dziecko. Wujek powiedział, kłamcy nie zasługują na ciepło. Zęby jej szczęknęły raz. Zatrzymała je szczęką. Zdjąłem płaszcz bez zastanowienia i owinąłem ją nim. Zwinęła się w nim jak w pozwoleniu. Podniosłem ją. Była lżejsza niż powinna być. To zarejestrowało się gdzieś daleko, tam gdzie trzymam rzeczy, którymi zajmę się później. Jej usta znalazły moje ucho. Tato, szepnęła ostrożnie, jakby ściany mogły słyszeć. Nie wchodź do środka. Drzwi frontowe były otwarte. To powiedziało mi wszystko i nic jednocześnie. Uwierzyłem mojej żonie, kiedy mówiła, że dom jej ojca jest bezpieczniejszy, cichszy, lepsze granice. Uwierzyłem jej, bo wiara jest tańsza niż podejrzenie, a ja byłem zmęczony. Stojąc w tych drzwiach, ciepło wylewające się w noc, zrozumiałem, za co zapłaciło moje wyczerpanie. Światła w salonie były włączone, zbyt jasne, meble odsunięte, jakby pokój został opróżniony na coś. Potem uderzył zapach. Pot, stara kawa, coś kwaśnego pod spodem. Mój teść siedział w swoim fotelu, ręce złożone, telewizor wyciszony. Nie wyglądał na zaskoczonego na mój widok. To była druga odpowiedź. Mój szwagier opierał się o ścianę, telefon w ręku, uśmiechał się tak, jak uśmiechają się mężczyźni, kiedy myślą, że zasady dotyczą innych ludzi. Ona kłamie, powiedział nonszalancko, jakby wyjaśniał pogodę. Nikt nie zapytał, dlaczego dziecko jest na dworze zimą. Nikt nie wspomniał o tabliczce. Poczułem wtedy zmianę, cichą rekalibrację, moment, w którym zaprzeczenie schodzi na bok i pozwala czemuś zimniejszemu przejąć ster. Moja żona wiedziała, nie szczegóły. Nigdy nie chciała szczegółów, ale wiedziała wystarczająco dużo, żeby odwrócić wzrok. Wystarczająco dużo, żeby nazwać to dyscypliną. Wystarczająco dużo, żeby nazwać mnie dramatycznym. Kiedy kwestionowałem siniaki w kształcie palców, podniosłem córkę ponownie. Przywarła do mojej szyi, paznokcie wbijając się przez koszulę. Odchodzimy, powiedziałem. Mój teść w końcu się odezwał.
Przesadzasz. To słowo było stare, wygładzone od używania. Skinąłem głową. Robię to, kiedy liczę. Nie krzyczałem. Nie groziłem. Jechałem do domu z córką śpiącą przy mojej piersi, jej oddech ogrzewający moją skórę nierównymi falami. Po położeniu jej do łóżka siedziałem przy stole kuchennym aż do wschodu słońca. Potem zacząłem. Zrobiłem zdjęcia jej stóp, koloru, pęknięć w skórze. Zapisałem raport pogodowy, dziewiętnaście stopni, z datą i godziną. Wyciągnąłem bilingi telefoniczne. Wiadomości między moją żoną a jej bratem czytały się jak wspólny język. Żarty, mrugnięcia, system aprobaty przebrany za troskę. Poprosiłem o notatki pedagoga szkolnego, komentarze behawioralne, których nigdzie nie widziałem, lęk przed autorytetem, nadmierne poczucie winy. Nie konfrontowałem nikogo. Konfrontacja daje ludziom czas na przećwiczenie. Zamiast tego słuchałem. Przy kolacji, na głośno mówiącym, obserwowałem twarze, kiedy padały pewne słowa. Dowiedziałem się, które milczenia oznaczają zgodę. Moja żona zauważyła zmianę. Zapytała, czy wszystko w porządku. Powiedziałem tak. To było ostatnie kłamstwo, które powiedziałem w tym domu. Raport przyszedł w czwartek. Nie od policji, od psychologa dziecięcego. Język kliniczny. Bez marnowania przymiotników. Wzorowana upokarzająca. Kara ekspozycją. Wymuszane zimno jako korekta. Zgoda rodzicielska implikowana przez bezczynność. Implikowana to łagodne słowo. Wydrukowałem dwie kopie. Położyłem jedną na stoliku kawowym w domu teścia, kiedy oglądali mecz. Drugą wręczyłem żonie, kiedy wróciła do domu. Nie podniosłem głosu. Wiem, powiedziałem. Przeczytała dwa razy, potem jeszcze raz. Jej twarz załamała się etapami. Najpierw dezorientacja, potem rozpoznanie, potem desperackie szukanie wyjścia, którego nie było. On nie miał na myśli tego w ten sposób, powiedziała. Patrzyłem, jak wybiera brata zamiast dziecka w czasie rzeczywistym. To był moment, kiedy coś się ułożyło. Następnego ranka złożyłem wniosek o pilną opiekę. Wysłałem raport do szkoły, do prawnika, do człowieka, któremu pracodawca szwagra ufał w sprawach ryzyka. Nie musiałem go niszczyć. Musiałem tylko usunąć cienie, w których się ukrywał. Kiedy teść dzwonił wrzeszcząc, pozwoliłem, żeby poszło na pocztę głosową. Kiedy żona płakała, słuchałem. Milczenie jest lustrem. Pokazało jej dokładnie, kim była. Dom opróżnił się szybko potem. Meble, zdjęcia, historia. Zatrzymałem płaszcz. Moja córka teraz śpi w skarpetkach, nawet latem. Nie rozmawiamy o tabliczce. Nie musimy. Wykonała swoją pracę.
Mówiła prawdę wystarczająco długo, żebym ją usłyszał. Ludzie pytają, dlaczego nie wybaczyłem, dlaczego nie spróbowałem terapii, dlaczego nie zachowałem pokoju. Nic im nie mówię. Niektóre noce, kiedy dom jest cichy, pamiętam jej szept do mojego ucha. Nie wchodź do środka. Wszedłem.